Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy starsi mężczyźni wyglądają bez wysiłku młodo, pewnie i magnetycznie, niezależnie od swojego wieku? To nie jest operacja. To coś znacznie prostszego. Kolor. Odcienie, które nosisz, mogą znacząco zmienić to, jak postrzegają cię inni, jak wygląda twoja skóra, a nawet jak energicznie się prezentujesz. W tym filmie ujawnimy pięć kolorów, które sprawiają, że starsi mężczyźni wyglądają na lata młodszych i natychmiast bardziej atrakcyjnych. Te odcienie są naukowo udowodnione, aby poprawić twoją cerę, rozjaśnić oczy i wywołać wrażenie zdrowia i witalności, bez zmiany czegokolwiek w twoim ciele. Zostań z nami do końca, aby nie tylko odkryć, jakie kolory nosić, ale również nauczyć się, jak je łączyć w sposób, który przyciągnie spojrzenia i sprawi, że znów poczujesz się jak najlepsza wersja siebie. Odpowiedni kolor może zrobić więcej niż tylko pomóc ci wyglądać dobrze. Może ożywić twojego ducha. Zaczynajmy. Numer jeden. Granatowy. Ponadczasowa klasyka. Jest powód, dla którego każdy mężczyzna, który wygląda bez wysiłku elegancko po sześćdziesiątym roku życia, wydaje się posiadać granatową kurtkę lub koszulę. To uniwersalny odwracacz wieku. Granatowy ma niezwykłą zdolność do sprawiania, że starsza skóra wygląda na jędrniejszą, oczy jaśniejsze, a postawa silniejsza. Nie jest krzykliwy ani przesadny, ale ma cichą moc, która nie zanika z upływem czasu. Granat dobrze pasuje do prawie każdego odcienia skóry, szczególnie do tych z siwymi lub solą i pieprzem. Wizualnie, podczas gdy czerń może odebrać kolor twojej twarzy, granat przywraca ciepło i głębię, dając definicję bez surowości. Dlatego styliści często nazywają go czernią dojrzałego mężczyzny. Ponadczasowy i pewny siebie, jednocześnie znacznie bardziej wybaczający. Kiedy nosisz granatowy, coś subtelnego dzieje się z twoją obecnością. Ludzie widzą siłę bez sztywności, emanuje autorytet, ale nie agresję, ucieleśniając kolor spokoju. Dla starszych mężczyzn to równoważy wszystko. Komunikuje światu, że jesteś nadal aktywny i wyrafinowany, ale już nie musisz niczego udowadniać. Pamiętam, jak spotkałem Richarda, siedemdziesięcioczteroletniego emerytowanego inżyniera, który zawsze nosił czerń, bo myślał, że to dodaje mu klasy.
Prawda była taka, że go wypłukiwała. Jego córka przekonała go, by spróbował granatowej marynarki w zestawieniu z jasnoszarym koszulą. Rezultat był oszałamiający. Wyglądał na wypoczętego, przystępnego, a nawet młodszego. Później powiedział mi, nie zmieniłem fryzury ani nie schudłem. Po prostu zmieniłem kolor, a ludzie zaczęli traktować mnie inaczej. To jest piękno granatu. Komunikuje jednocześnie szacunek i pewność siebie. Jest idealny na wszystko, od kazualowych lunchów po formalne zgromadzenia, a także pięknie współgra z delikatnymi, neutralnymi kolorami, takimi jak biel, beż i tan. Psychologicznie granatowy ma także działanie uspokajające. Jest kojarzony z zaufaniem, mądrością i stabilnością emocjonalną, cechami, które sprawiają, że jesteśmy magnetyczni w miarę starzenia się. Nawet w casualowych stylizacjach granat może odmienić twój wygląd. Prosty granatowy polo lub sweter natychmiast porządkuje twój wygląd bez wysiłku, podkreślając ramiona, definiując postawę i pięknie kontrastując z siwymi lub białymi włosami, dając twojej całej obecności poczucie harmonii. Więc jeśli chcesz jednego koloru, który cicho przywraca twoją witalność i wyrafinowanie, wybierz granatowy. Jest elegancki, niezawodny i potężny, ale nigdy nie nachalny. Nie wymaga uwagi, ją zdobywa. Numer dwa. Oliwkowy. Kolor bezwysiłkowej siły. Oliwkowy niesie coś, co żaden inny kolor nie może, łączy dojrzałość z witalnością, ma spokojny autorytet doświadczonego mężczyzny, ale także zakorzenioną energię kogoś, kto wciąż porusza się z celem. Dla starszych mężczyzn to jeden z nielicznych kolorów, który natychmiast łagodzi oznaki starzenia, podkreślając jednocześnie głębię i obecność. To, co czyni oliwkowy tak potężnym, to jego związek z naturą. Jest organiczny, ziemisty i cichomęski. Nie krzyczy o uwagę, przyciąga ją. Gdzie jasne odcienie zieleni mogą wydawać się zbyt młodzieńcze lub wymuszone, oliwkowy szepta elegancję. Mówi ludziom, że nauczyłeś się doceniać subtelną siłę ponad ostentację. Oliwkowy doskonale sprawdza się na dojrzałych odcieniach skóry, równoważąc zarówno ciepło, jak i chłód. Minimalizuje zaczerwienienia, podkreśla jaśniejsze karnacje i dodaje łagodnego kontrastu do opalonej lub zestresowanej skóry.
W połączeniu z siwymi lub szarymi włosami tworzy elegancką harmonię, która wydaje się zarówno nowoczesna, osiemset, jak i ponadczasowa. Spotkałem kiedyś mężczyznę imieniem Charles, sześćdziesięciodziestoletniego byłego stolarza, który zawsze nosił ciemne, neutralne kolory, głównie brązy i szarości, myśląc, że kolor jest dla młodszych mężczyzn. Pewnej jesieni jego wnuczka kupiła mu oliwkową kurtkę. Kiedy założył ją po raz pierwszy, zauważył, że obcy zaczęli go traktować inaczej, bardziej otwarcie, bardziej przyjaźnie. Sam poczuł się lżej, mówiąc: jest dziwnie, powiedział. Nie sądziłem, że kolor może sprawić, że znów poczuję się pewnie. Ale tak się stało. To jest psychologia oliwkowego. Promuje równowagę, zdolności i cichą pewność siebie. To kolor mężczyzn, którzy czują się dobrze we własnej skórze. Nosimy go nie po to, aby zaimponować. Nosimy go, bo pasuje do naszej duszy. Z perspektywy stylu oliwkowy jest niezwykle wszechstronny. Doskonale współgra z bielą, granatem, beżem i węglem. Można go nosić jako kurtkę, sweter lub nawet spodnie. Nadaje twojej garderobie nowoczesnego charakteru, nie porzucając przy tym klasycznego stylu. W przeciwieństwie do jasnych zieleni czy żółci, nigdy nie wygląda nie na miejscu u starszego mężczyzny. Dla tych, którzy chcą przekazać mądrość bez sztywności, oliwkowy jest doskonałym mostem między młodością a doświadczeniem. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz, że te spostrzeżenia są cenne, napisz numer dwa w komentarzach, aby dać znać, że tutaj jesteś. Jeśli jeszcze się nie zapisałeś, rozważ subskrypcję i włączenie dzwonka, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam w dalszym tworzeniu treści, które informują i inspirują. Teraz podejdźmy do przodu. Numer trzy. Jasno-szary, kolor nowoczesnej elegancji. Jasno-szary to cichy sekret mężczyzn, którzy starzeją się z elegancją. Nosi wyrafinowanie bez sztywności i młodość bez krzykliwości. W przeciwieństwie do ciemnego szarego czy czarnego, który może rzucać surowe cienie na twarz, jasno-szary odbija wystarczająco dużo światła, aby rozjaśnić twoją cerę, zmiękczyć zmarszczki i zwrócić uwagę na twoje oczy, a nie na twój wiek.
Ten kolor komunikuje coś rzadkiego – klarowność. Kiedy nosisz jasnoszary, wyglądasz na opanowanego, nowoczesnego i przystępnego. Ma świeżość, która pięknie kontrastuje z dojrzałą skórą, szczególnie gdy twoje włosy zaczynają szarzeć lub bieleć. W rzeczywistości srebrne włosy zestawione z jasnoszarym żakietem lub swetrem tworzą jedno z najbardziej uderzających wizualnie połączeń, jakie mężczyzna może nosić, przekształcając to, co wiele osób postrzega jako oznakę starzenia, w znak wyróżnienia. Jasnoszary funkcjonuje również, ponieważ dostosowuje się do każdej pory roku i sytuacji. Możesz nosić go z głębokimi błękitami zimą lub beżami i kremami latem. Wygląda dobrze zarówno w kawiarni, przy stole, jak i w środowisku zawodowym. Jest kolorem, który nie starzeje się, tak jak mężczyźni, którzy noszą go z pewnością siebie. Pewnego razu spotkałem mężczyznę o imieniu Alan, siedemdziesięciodziestoletniego byłego dziennikarza. Zwykle ubierał się niemal wyłącznie w ciemne kolory, myśląc, że dają mu poważny i profesjonalny wygląd. Jednak gdy zaczął ponownie uczestniczyć w wydarzeniach towarzyskich po przejściu na emeryturę, zauważył, że te same kolory sprawiały, że wyglądał na starszego i bardziej wycofanego. Na sugestię córki spróbował jasnoszarego sportowego płaszcza. Różnica była oszałamiająca. Cała jego twarz nabrała blasku, oczy wyglądały jaśniej, a uśmiech stał się cieplejszy. Powiedział mi: to dziwne, jak jedna mała zmiana koloru może sprawić, że poczujesz, że znów przynależysz do świata. To właśnie robi jasnoszary. Łączy cię z teraźniejszością i mówi innym, że wciąż jesteś częścią rytmu współczesnego życia. Ponadto, ponieważ odbija światło, jasnoszary dosłownie rzuca łagodniejszy blask na twoje cechy, subtelnie odmładzając twoją ogólną aparycję. Piękno tego odcienia polega na tym, jak bez wysiłku łączy się prawie ze wszystkim. Dobrze współpracuje z białymi koszulami, granatowymi spodniami i oliwkowymi żakietami. Na luźne dni jasnoszary t-shirt lub kardigan mogą sprawić, że wyglądasz na schludnego bez odczuwania nadmiernego przebraniu. To nieskromny urok, nie popis. Jasnoszary ma również nieoczekiwany wpływ na postawę i wyraz. Ponieważ nie domaga się uwagi, pozwala ci się zrelaksować i przestać martwić się swoim wyglądem. Ta spokojna pewność przekłada się bezpośrednio na twoją obecność. Ludzie nie tylko widzą ubrania, widzą ciebie. W miarę starzenia się, to co nosisz, staje się coraz mniej o podążaniu za trendami, a bardziej o wyrażaniu charakteru.
Jasnoszary komunikuje równowagę i dojrzałość, jednocześnie pozostając wibrującym. Nie stara się sprawić, byś wyglądał młodziej, sprawia, że wyglądasz na żywego. I to na końcu czyni każdego mężczyznę bardziej atrakcyjnym. Numer cztery. Burgund, kolor pewności siebie i ciepła. Burgund to jeden z tych rzadkich kolorów, które łączą dojrzałość z magnetyzmem. Jest bogaty, osadzony, pełen charakteru, ale jednocześnie ma subtelną żywotność, która przywraca życie twojej twarzy. Dla starszych mężczyzn to idealny kolor, który łączy wyrafinowanie z charyzmą, wystarczająco elegancki na kolację z przyjaciółmi, ale wystarczająco odważny, by przyciągać spojrzenia. Burgund ma głębię. Nosi ślady czerwieni, koloru kojarzonego z witalnością i energią, ale jego brązowe podtony dodają ciepła i mądrości. Dlatego tak dobrze wygląda na mężczyznach po sześćdziesiątce roku życia. Naturalnie dodaje energii bez przytłaczania. Dodaje koloru twojej cerze, zachowując jednocześnie spokojną godność, która towarzyszy doświadczeniu. Ten odcień szczególnie dobrze wygląda na swetrach, polo lub kazualowych żakietach. Kiedy go nosisz, twoja karnacja wydaje się cieplejsza, oczy bardziej wyraziste, a twarz zapraszająca. Wielu mężczyzn jest zaskoczonych, jak przystępni wydają się w burgundzie. Sygnalizuje otwartość i pewność siebie w sposób, którego żaden neutralny kolor nie może. Przykład? William, sześćdziesięciosiedmioletni emerytowany profesor, którego spotkałem lata temu. Zawsze nosił ciemne neutralsy i szarości, ponieważ był przekonany, że jasne kolory sprawią, że będzie wyglądał głupio. Pewnego wieczoru jego żona przekonała go do założenia burgundowego swetra na spotkanie rodzinne. Ta zmiana była oszałamiająca. Jego wnukowie powiedzieli, że wyglądał młodziej i atrakcyjniej. Nawet on przyznał, nie widziałem swojego odbicia uśmiechającego się do mnie od dawna. To sekret burgundu. Przywraca ciepło, nie tylko do twojego wyglądu, ale do twojego ducha. Kiedy go nosisz, emanujesz przystępnością i cichą siłą. Wyglądasz na mężczyznę, który wciąż ma historię do opowiedzenia i radość do podzielenia się. Psychologicznie burgund jest związany z pewnością siebie i witalnością. Czerwone tony od dawna są kojarzone z działaniem i pasją, ale burgund wprowadza w tę energię łaskę. To nie jest lekkomyślny czerwony kolor młodości, to wyrafinowany czerwony kolor doświadczenia.
Mówi ludziom, że żyłeś pełnią życia i wciąż idziesz z celem. Ten kolor również doskonale współgra z granatem, szarością, kremem lub oliwkowym. Dodaje odrobinę wibracji do w przeciwnym razie prostych strojów, pozwalając ci subtelnie się wyróżniać. Niezależnie od tego, czy nosisz go jako szalik, krawat czy sweter, burgund przyciąga spojrzenie bez żądania go. Dla mężczyzn, których włosy stały się srebrne ili białe, burgund tworzy uderzający kontrast. Sprawia, że twoje włosy wyglądają jaśniej, a rysy bardziej wyraźnie, a twoja całkowita obecność staje się bardziej żywa. To jeden z tych odcieni, które starzeją się razem z tobą, a nie przeciwko tobie. Jeśli szukasz koloru, który wydaje się jednocześnie dostojny i ożywiony, rozpocznij od burgundu. To przypomnienie, że wyrafinowanie nie musi oznaczać milczenia i że styl, podobnie jak życie, tylko zyskuje na kolorze. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz, że te spostrzeżenia są cenne, napisz numer cztery w komentarzu, aby dać znać, że jesteś z nami. Jeżeli jeszcze się nie zapisałeś, polecam zasubskrybować kanał i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie pozwala nam na dalsze tworzenie wartościowych treści, które informują i inspirują. Teraz podejdźmy do przodu. Numer pięć. Biały. Kolor odnowy i obecności. Choć może wydawać się prosty, biały ma jeden z najsilniejszych efektów w stylu. Resetuje wszystko dla starszych mężczyzn. To nie tylko kolor, to deklaracja klarowności, zdrowia i szacunku do samego siebie. Gdy jest noszony poprawnie, biały nie tylko ożywia twój strój, ożywia ciebie. Biały symbolizuje czystość, pewność siebie i odnowę. Odbija światło na twojej twarzy, łagodząc cienie i sprawiając, że twoja skóra wyglądają na gładszą i bardziej przebudzoną. Nawet jeśli miałeś długi tydzień, świeża biała koszula lub sweter może sprawić, że wyglądasz na wypoczętego, czujnego i zrelaksowanego. Dlatego jest stałym elementem garderoby starszych mężczyzn, którzy starzeją się z gracją. Rozumieją moc światła i prostoty. Biały także komunikuje emocjonalną obecność. Gdy go nosisz, ludzie dostrzegają spokój, otwartość i uczciwość. To nie przypadek, że biały był noszony przez postacie związane z pokojem i mądrością w historii. Dla starszych mężczyzn reprezentuje cichą siłę, która pochodzi z życia prowadzonego z integralnością i celem.
Pewnego razu spotkałem mężczyznę o imieniu Edward, siedemdziesięciotrzyletniego muzyka, który zawsze nosił ciemne odcienie, ponieważ uważał, że biały jest zbyt trudny do utrzymania w czystości. Pewnego lata zdecydował się założyć prostą białą lnianą koszulę na graduację swojego wnuka. Później powiedział mi: wszyscy ciągle mówili, jak młodo wyglądam, ale bardziej ważne było, że czułem się młody. To, co robi biały kolor, to nie tylko zmiana w tym, jak widzą cię inni, ale także w tym, jak postrzegasz samego siebie. Psychologiczne skutki białego są niezwykłe. Promuje spokój i jasność umysłu. Cechy te często są zablokowane przez stres, gdy się starzejąc. Kiedy twoje otoczenie lub ubrania noszą ten kolor, twój układ nerwowy naturalnie się relaksuje. Daje wrażenie odnowy, jak rozpoczynanie dnia na czystej kartce. Z perspektywy stylu biały jest nieskończenie wszechstronny. Niezwykle łatwo zestawia się z granatem, szarością, oliwkowym, tanem czy nawet burgundem. Można go nosić jako bazowa warstwa, t-shirt pod żakietem lub jako centralny element w postaci białej koszuli lub swetra. Klucz tkwi w tkaninie. Wybierz naturalne materiały, takie jak bawełna lub len, które pozwolą na oddychanie i ruch. Jasna, strukturalna biała koszula może sprawdzić się w formalnych okolicznościach, podczas gdy lekko kremowy lub off-white sweter stwarza bardziej miękki, relaksujący nastrój. Tak więc następnym razem, gdy sięgniesz po coś do noszenia, rozważ biały, nie jako dodatek, ale jako wyraz prostoty i odnowy. Przypomina światu i tobie, że elegancja nie musi krzyczeć. Czasami najjaśniejsza obecność w pomieszczeniu to ta, ta, która niesie światło. Podsumowanie. Kończąc ten film, poświęć chwilę na refleksję nad tymi pięcioma kolorami. Granatowym, oliwkowym, jasnoszarym, burgundowym i białym. Każdy z nich niesie swoją własną mądrość. Razem tworzą paletę dojrzałości, pewności siebie i ponadczasowego uroku. Te kolory nie tylko sprawiają, że wyglądasz młodziej, przypominają światu, że doświadczenie życiowe samo w sobie może być formą stylu. Ubrania to nie tylko tkanina, to energia, intencja i to, jak decydujesz się przedstawiać mężczyznę, którym się stałeś. Gdy nosisz kolory, które wydobywają to, co najlepsze w tobie, Ludzie to zauważają. Nie dlatego, że gonią młodość, ale dlatego, że promieniują szacunkiem do siebie. To jest prawdziwa atrakcyjność. Pamiętaj, że twoja odzież to nie maska, to odzwierciedlenie tego, kim jesteś. Każdy odcień, który nosisz, opowiada część twojej historii. Historii odporności, mądrości i siły, która nie blaknie z wiekiem. Zasłużyłeś na to, a odpowiedni kolor po prostu pomaga światu zobaczyć to wyraźniej. Dziękuję za dołączenie do nas dzisiaj. Chętnie usłyszymy od ciebie. Zostaw komentarz poniżej i podziel się jedną rzeczą, którą dzisiaj się nauczyłeś i jak planujesz to zastosować w swoim życiu. Twoje myśli są dla nas ważne, więc nie wahaj się ich wyrazić. Przeczytanie Twoich komentarzy daje nam ogromną motywację i zachętę. Jeśli podobał Ci się ten film i uważasz, że był pomocny, proszę polub, subskrybuj i podziel się. Twoje wsparcie pozwala nam dalej tworzyć wartościowe treści, które informują i inspirują. Dziękujemy za oglądanie i czekamy na następną wizytę w kolejnym filmie.